Witam Państwa, Natalia Barańska i zapraszam na magazyn miejski przygotowany przez naszą redakcję.
3 sierpnia tego roku po raz kolejny został uruchomiony program Moja Woda, przygotowany na rzecz łagodzenia skutków suszy przez budowę przy domu instalacji zatrzymujących deszczówkę. Szczegóły tego programu podczas konferencji prasowej przedstawili Jan Warzecha, poseł RP, oraz Bogusław Kida, prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Rzeszowie.
Program, który jest niezwykle ważny, ponieważ poprawia gospodarowanie wodą, szczególnie wodą opadową, wodą deszczową. Program ten już był dwa razy wprowadzany po 100 milionów złotych i cieszył się ogromnym zainteresowaniem, bo skorzystało z niego 43 tysiące beneficjentów i można powiedzieć, że od momentu jego ogłoszenia po 2 miesiącach wyczerpały się środki. Tym razem został znowu ogłoszony program, już trzecia edycja i zainteresowani będą mogli skorzystać z dotacji do 6 tysięcy złotych i 80% kosztów kwalifikowanych. Chcieliśmy wszystkich mieszkańców naszego powiatu, regionu bardzo gorąco zachęcić do składania wniosków, jeśli ktoś posiada budynki jednorodzinne, posiada budynki gospodarcze, to może gromadzić wodę w zbiornikach zarówno otwartych, jak i zamkniętych, w podziemnych, naziemnych i może skorzystać z dotacji. Szanowni Państwo, dla przykładu, dlaczego tak ważny ten program jest, podam, że z powierzchni dachu 120 metrów w ciągu 20 minut podczas opadu deszczu można zgromadzić około 360 litrów wody. I tą wodę można w gospodarstwie rodzinnym, w ogrodzie wykorzystać oczywiście do podlewania owoców, warzyw i roślin ozdobnych. I to spowoduje też, że poprzez taką zbieranie deszczówki poprzez sieć do zbiorników, my zmniejszamy jakby siłę oddziaływania deszczu, czyli powodzie, zmniejszamy skutki powodzi, ale też Zmniejszamy skutki suszy. Nasze województwo podkarpackie, zresztą podobnie jak w niektórych częściach Polski, innych częściach Polski, już odczuwa deficyt wody w niektórych okresach, szczególnie w okresie letnim, kiedy są wysokie temperatury, te susze są już, można powiedzieć, bardziej uciążliwe.
Wnioski o dotacje do 6 tysięcy złotych na przydomowe instalacje zatrzymujące wody opadowe i roztopowe można składać do Wojewódzkich Funduszy Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Szanowni Państwo, wszystkich zainteresowanych zachęcam do odwiedzenia strony Wojewódzkiego Funduszu. W portalu beneficjenta jest ikonka Moja Woda. Po otwarciu wypełniamy wniosek i ten wniosek później musimy zdrukować. Wersja elektroniczna od razu trafi do nas do systemu, natomiast wersję papierową podpisaną trzeba przysłać lub przywieźć do Wojewódzkiego Funduszu. Dostarczenie wniosku jest chwilą, kiedy przyjedzie do nas wersja papierowa. Warto o tym pamiętać i warto się pośpieszyć, tak jak tutaj pan poseł Jan Warzecha podkreślał, ponieważ mamy tylko tydzień wdrażania za sobą tej trzeciej edycji programu Moja Woda, a już połowę środków tej alokacji zostało wykorzystane. Takie jest duże zainteresowanie tym programem na terenie województwa podkarpackiego.
O dotacje na zbieranie deszczówki mogą występować osoby fizyczne będące właścicielami lub współwłaścicielami nieruchomości, na której znajduje się dom jednorodzinny.
Oprócz tego programu Moja Woda, oczywiście rolnicy mogą skorzystać z programu małej retencji. Dofinansowanie jest do 50 tysięcy złotych. Mogą korzystać również spółdzielnie mieszkaniowe, osiedla mieszkaniowe. Zachęcamy do tego, bo rzeczywiście jesteśmy odpowiedzialni za przyszłe pokolenie, za to, jakie im zostawimy środowisko, ale woda to wiadomo jest kluczowy element życia człowieka, więc musimy nią bardzo mądrze gospodarować.
Wnioski przyjmowane są do momentu wyczerpania budżetu, który w tym roku wynosi 130 milionów złotych. Trzeba się więc spieszyć ze złożeniem wniosku, bo każda edycja programu cieszy się dużą popularnością. Strażacy z OSP Nagawczyna świętowali 95-lecie swojej działalności podczas pikniku Strażacka Siła razem dla bezpieczeństwa od 95 lat. Organizatorzy zapewnili wiele atrakcji, gry i zabawy z nagrodami, dmuchańce, występy artystyczne oraz zabawę taneczną z zespołem Ragtime. OSP Nagawczyna to wielkie zaangażowanie i ofiarna służba na rzecz mieszkańców. Z wielkimi sukcesami druhnami i druhami OSP zarządza prezes Karolina Marć, która podkreślała, że jubileusz 95-lecia strażacy chcieli świętować wspólnie z mieszkańcami Nagawczyny. Stąd pomysł na piknik.
Przygotowując nasze lecie, świętowanie Straży 95 lat. Przez strażaków wypadany pomysł, abyśmy nie tylko sami strażacy to święto jakoś uczcili w swoim gronie, tylko właśnie, żeby zaprosić społeczeństwo, mieszkańców, bo właśnie oni są dla nas integralną częścią tego działania. Żeby nie było mieszkańców, my nie mielibyśmy co robić, w jakim kierunku działać, więc no, mieszkańcy są dla nas bardzo pomocni, są dla nas wsparciem, my jesteśmy dla nich, oni są dla nas i za to właśnie im serdecznie dziękujemy. Jest też młodzież, są też dzieci, gdzie po prostu mamy możliwość przeprowadzania z nimi zajęć, pokazów. No i tak właśnie mówimy, społeczeństwo jest dla nas bardzo ważne, no bo jednak jesteśmy siłą, czyli to hasło strażacka siła, to właśnie nie chodzi tylko o straż, tylko o całokształt, mieszkańcy, władza, sponsorzy, ludzie dobrej woli, gdzie po prostu warto trzymać się razem i tą siłę jednak na taką skalę jak gminy czy powiatu warto pokazywać. I z tego jesteśmy właśnie dumni, że nie jesteśmy sami jako sama straż, strażacy, strażaczki, tylko po prostu mamy wokół bardzo dużo ludzi, którzy nas wspierają.
Jednym z wielu sukcesów OSP Nagawczyna pod rządami prezes Karoliny Marć są szkolenia młodzieżowych drużyn pożarniczych.
Bardzo dużym wsparciem jest ta młodzieżowa i dziecięca drużyna. Widzimy na każdych zajęciach, że jednak to jest potrzebne i że warto po prostu iść w tym kierunku. No widzimy w tym wiarę, no, społeczeństwo jest nam pewnie bardzo wdzięczne, więc no idziemy w tym kierunku jak najbardziej do przodu i pewnie za 5 lat będziemy świętować coś w podobnym może gronie, no ale pewnie na większą skalę, bo tu już będzie takie obchody no, oficjalne, jubileuszowe i pewnie Was czymś zaskoczymy.
W młodzieżowych drużynach OSP nie brakuje 13- i 14-latek. Są dumne, że mogą przyuczać się do tego pięknego zawodu.
Fajnie jest być w straży, jest dużo akcji, dużo wyjazdów, obozów, innych rzeczy, z wolontariatu też tak samo. No, bardzo fajnie czas można też spędzić, zintegrować się z innymi i porozmawiać też, wyjść.
Ja miałam już parę podejść, ale tak naprawdę takim ostatecznym punktem były zawody młodzieżowych drużyn pożarniczych. Wszystkie treningi bardzo mnie zmotywowały, spodobało mi się to i postanowiłam, że zostanę na dłużej.
Super. Chciałabyś kiedyś w takich regularnych akcjach brać udział na pewno i dlaczego?
Myślę, że tak. Bardzo to mnie ekscytuje. Wydaje mi się, że to jest niebezpieczne, ale dzięki temu jest adrenalina, która popędza do działania.
Uważam, że zawsze, nawet w młodym wieku, warto pomagać i można tu poznać dużo naprawdę fajnych osób.
Czy w przyszłości chciałabyś jeździć na akcję?
Tak, w przyszłości na pewno chciałabym jeździć na akcje, ponieważ bardzo lubię pomagać ludziom.
Z życzeniami dla strażaków pospieszyły władze gminne i sołeckie.
My mieszkańcy bardzo cenimy ich pracę, ich zaangażowanie, ich energię i potencjał. Dzięki nim czujemy się tacy bezpieczni w naszej miejscowości, w naszej sołectwie, zaopiekowani. I świętujemy razem z nimi. No, cieszymy się, że taka jednostka w naszym sołectwie funkcjonuje. Naszym strażakom przede wszystkim życzę wytrwałości, zaangażowania, energii, zdrowia, ale przede wszystkim bezpieczeństwa, żeby z tych akcji wszystkich wracali zdrowi i bezpieczni.
Czego pan życzy strażakom ochotnikom z Nagawczyny?
Spełnienia marzeń. Wiem, że mają dwa takie marzenia i myślę, że przez stulecie musimy je zrealizować. A jakie to marzenia, to ja myślę, że sami strażacy powiedzą.
Chyba coś z samochodem związanego.
Tak. Takim marzeniem strażaków jest oczywiście garaż, no bo zanim samochód, to musi być garaż i samochód, kolejny samochód, można powiedzieć, służący pomocy bliźnim, więc te dwa marzenia myślę, że są największymi marzeniami strażaków ochotników i myślę, że musimy zrobić wszystko, aby im w tym pomóc.
Podczas pikniku wszyscy świetnie się bawili. Nie zabrakło zawodów podnoszenia ciężarów, w których liczyła się siła. Jak zwykle brawurowo te zawody, jak i całą imprezę poprowadził Marcin Ciszek, dyrektor Centrum Kultury i Bibliotek Gminy Dębica.
I w tym momencie właśnie zadbamy o ten trzeci aspekt, czyli właśnie o siłę.
Tutaj przywiało serce. Przywiało serce druha ochotnika, ponieważ również działam jako druh ochotnik w sąsiedniej jednostce OSP Stobierna. I mam też taką zasadę, że jeżeli strażacy zaproponują poprowadzenie imprezy, zawsze je prowadzę. Oni pomagają nam jako Centrum Kultury za każdym razem, jak prosimy. Dbają o nasze bezpieczeństwo, odmówić strażakom po prostu nie wypada. Po drugie, oczywiście bardzo blisko współpracujemy z panią prezes Karoliną Marć właśnie w ramach pracy w Centrum Kultury i Bibliotek. Po trzecie, Nagaszczyzna to fajna straż, więc dlaczego tutaj nie być? Myślę, że bardzo fajna impreza, ogrom wspaniałych atrakcji przygotowane. No i cóż, będziemy się pewnie bawić doskonale.
Nie zabrakło pokazów sprzętu, samochodów, umundurowania. Oprócz strażaków OSP w pikniku wzięli udział przedstawiciele III Podkarpackiej Brygady Obrony Terytorialnej imienia Łukasza Cieplińskiego oraz policji.
W parku imienia Towarzystwa Gimnastycznego Sokół przy Domu Kultury Śnieżka w Dębicy z okazji Dnia Wojska Polskiego odbył się koncert piosenek żołnierskich w wykonaniu Miejskiej Orkiestry Dętej pod dyrekcją Marka Rudy.
To dzień, kiedy wspominamy żołnierzy Wojska Polskiego, którzy na przestrzeni dziejów walczyli o naszą wolność, o naszą niepodległość, ale to także dzień naszych żołnierzy Wojska Polskiego. Dlatego z okazji dzisiejszego święta wszystkim żołnierzom, wszystkim, którzy bronią naszego bezpieczeństwa, bronią granic Rzeczpospolitej, składamy dzisiaj serdeczne życzenia i wytrwałości w tej służbie dla Rzeczpospolitej. Natomiast to nasze święto w Dębicy obchodzimy między innymi właśnie tradycyjnym już koncertem Miejskiej Orkiestry Dętej.
Koncerty są cyklicznie co roku, zawsze 15. Wcześniej były na rynku dębickim, teraz taka piękna sceneria tutaj, drzew, także dzisiaj dosyć ciepły dzień, prawda? Można się schronić, a przy tym posłuchać dobrej muzyki.
Nasze wojsko jest na tyle silne, możemy się czuć bezpieczni, bronią naszych granic, a czas jest bardzo niebezpieczny.
Przed publicznością zebraną w Dębickim Parku imienia Towarzystwa Gimnastycznego Sokół zaprezentowali się wokaliści z Towarzyszeniem Miejskiej Orkiestry Dętej. Podczas koncertu tradycyjnie jak co roku nie zabrakło Stanisława Świerka, byłego kapelmistrza Miejskiej Orkiestry Dętej w Dębicy, który m.in. złożył życzenia żołnierzom z okazji ich święta. W programie tego wyjątkowego okolicznościowego koncertu znalazły się najpopularniejsze pieśni legionowe i partyzanckie.
Orkiestra Dęta zawsze stanowi oprawę muzyczną wszelkich uroczystości wojskowych i tak było od początku, kiedy prowadziłem orkiestrę, to były lata 70. No wtedy nie było takiego sprzętu elektronicznego, żeby to można było nagrać. Oczywiście zostały tylko pamiątki na fotografiach, ale zawsze graliśmy tu w jednostce Dębicy, na stadionie, później jak już stadion powstał i zawsze służyliśmy na przysięgach, nie tylko na przysięgach, ale wszelkich uroczystościach wojskowych. Oczywiście z repertuarem wojskowym. Marsze przede wszystkim wojskowe, tak jak i pieśni i piosenki wojskowe. I myślę, że to jest bardzo potrzebne tutaj.
Maszerują strzelcy, maszerują.
Pieśni patriotyczne i legionowe zaprezentowane w Dębickim Parku wprowadziły mieszkańców naszego miasta w wyjątkowy nastrój związany z obchodzonym w tym dniu świętem Wojska Polskiego.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam i oczywiście zapraszam na kolejne wydanie magazynu miejskiego. Do zobaczenia.